These are May December lovers.
To historia krótkiej miłości.
Are you having a good time?
Jak się bawisz?
Jak nigdy dotąd.
Time of my life.
Well, maybe more like April or March, December, autumn, great lovers.
Historia niesamowitej miłości. Od wiosny do zimy. Historia wspaniałych kochanków.
And his December ended like thunder
Zima przynosi niespodziewaną odmianę.
Scott, what are we doing?
Scott, co ty robisz?
I think I'm having a heart attack.
Zdaje się, że to zawał.
and took him away.
I zabiera jedno z nich.
Jesteś piękna.
No, no, no.
Nie, to może być zaraźliwe.
Might be catching.
Crowfoot, the great warrior,
Wielki wojownik Crowfoot
And I became his angel.
spoke of life, not of death.
wychwalał życie, nie śmierć.
I'm back. Don't be scared.
Wróciłem. Nie bój się, to ja.
Listen, tell me, how do I get life back?
Czy mogę ożyć?
You can't.
Nie możesz.
Come on, of course you can.
Daj spokój, na pewno możesz mi pomóc.
I mean, you can possess a, a body.
Znaleźć dla mnie jakieś ciało.
But you can't do that.
Nie ma mowy, to się zdarza tylko w bajkach.
Those are fairy tales.
If, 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 if it's possible, I want to try.
Jeśli byłoby to możliwe, chciałbym spróbować.
And with this body, you'd make love to me?
I w tym ciele mógłbyś się ze mną kochać?
You bet I would.
Well, I don't know, Scott.
Oczywiście.
Nie wiem, to zupełnie szalone.
That's kinky stuff.
Nigdy nie robiliśmy nic szalonego.
We've never been kinky. Would you be young? You know, Scott, I've never really had one before.
Będziesz młody? Nigdy przedtem tego nie robiłam.
Do you know what he wants?
Wiesz, czego on chce?
He wants to possess your body.
On chce wejść w twoje ciało.
Fausto, zabieram twoje ciało.
I prefer you possessed it.
Wolałbym, żebyś ty je posiadła.
I've just never been with another man before.
Nigdy przedtem nie byłam z mężczyzną.
<laughs> Not even to dance with.
Nawet nie tańczyłam.
Oh, I hope you're as much fun in bed as you are getting you there.
Mam nadzieję, że w łóżku jesteś tak samo zabawna jak tutaj.
Why don't you go get a body and ravish me?
Zdobądź ciało i weź mnie tak jak kiedyś.
Just like the old days.
Przestań, jesteś opętany.
Now look what the silly thing is doing.
Spójrz, co on wyrabia.
Uderz go.
He wants her to kill the poor boy.
Chcę, żeby ona zabiła tego biedaka.
Pull his lips open and, and, and pour it.
Otwórz mu usta i wlej to.
Because he believes those ridiculous stories that you can possess a body in his time of death.
Bo uwierzył w te brednie, że można posiąść czyjeś ciało w chwili śmierci.
Squeeze the trigger.
Naciśnij na spust.
Nie mogę.
Strzelaj!
Nie umiem strzelać.
Dear, they're out of control.
Nie panuję nad sobą.
I'm going to go kill him. And then I'm going to come back and break your body into little pieces.
Zabiję go, wrócę i rozedrę twoje ciało na strzępy.
Absolutely out of control.
Zupełnie zwariowali.
Bo Derek i Anthony Quinn w filmie To nie mogą być duchy. Dystrybucja Imperial Entertainment Warszawa.